Witam wszystkich, tu Jan Zając z kanału podcastowego Wada Wymowy to nie problem. 2 dni temu nagrałem odcinek pilotażowy, który został doceniony przez moich kolegów i znajomych rozmawiałem na Messengerze, dlatego postanowiłem nagrać odcinek tak zwany pierwszy. Nie wiem, jak będę nagrywał. Nagrywam na dyktafonie. Jest 43 minuty po północy, 22 kwietnia 2020, Anno Domini. Jesteśmy w środku epidemii. Występować nie mogę, bo wiadomo, wszystko pozamykane. Dlatego postanowiłem nagrywać tak zwany podcast, taki audio nagrania stand-upu mojego własnego. Kolegą rozmawiałem, kolega powiedział, że to będziesz na siedząco nagrywał, że na stand-upie ten, ale też chodzę po pokoju i nagrywam. Ja po scenie chodziłem, bo kiedyś wrzuciłem nagranie na YouTube mojego występu. Mama się pytała, czy na każdym występie tak chodzisz? Ja cytowałem, przecież w końcu mam ADHD, dlatego muszę chodzić. Tak, to jest. Trzymam dyktafon, <laughs> tak czasami teraz tam chwilę nagrywam siebie klasycznie. Król Karol kupił królowej Karolinie, to standardowe. Ten epidemia wszystko zepsuła mi, zjebała wszystko. Miałem dużo rzeczy zaplanowanych i już nic, dupa, na razie siedzę w domu i chyba Netflix albo piszę pracę magisterską, bo jestem na ostatnim roku studiów. Studiów o dziwnej nazwie, technologii cyfrowej animacji kultury. Nie wiadomo, co potem będzie. Pewnie uczelnia wymyśliła i instytut, żeby nazwać najbardziej skomplikowaną nazwę kierunku. Ostatnio dostanie nagrodę od ministerstwa, pewnie za to, że mają nazwę taką, jaką mają. No ostatnio jak to nagrywam, to trochę czuję się jak Dale Cooper z Twin Peaksu. Też miał dyktafon, który nazwał Diane. Też powinien nazwać ten dyktafon jakoś imieniem jakimś, ale nie wiem. Może nie, bo to trochę dziecinne. Mówię, od 3-4 miesięcy zacząłem występować, ale to się zaczęło. Poszedłem na warsztaty literackie, żeby sobie poduczyć pisania, bo czasami pisałem jakieś teksty takie o sobie do szuflady. I tam była pani, która napisała kilka książek, pisarka, powiedziała, że podąża za marzeniami. Ja miałem takie marzenie wystąpić na scenie, znowu spełniłem trochę. I zobaczyłem, jak to jest Tak zwanej drugiej do obiegu, czyli występów od strony występującego, a nie od strony widza. Ja to polubiłem. To jest takie coś, że jesteś sam, wchodzisz sam, masz mikrofon, 30-40 osób patrzy na ciebie i tak jakbyś czuł, jakbyś prowadził na studiach czy coś, to jest po prostu jesteś sam przeciwko 40, 50, a może nawet 100 osobom, które patrzą na ciebie, co powiesz, co zrobisz, co. To jest takie trochę dla mnie oniryczne, mistyczne, w ogóle fajne uczucie. Każdy powinien też czasami spróbować występów, bo to jest fajna przygoda i można się wiele nauczyć, można się wiele, wiele, bo w przyszłym roku podziwiają mnie, powiedziała, że tak bez tremy wchodzić i tyle. Trema jest zawsze, ja też na przykład nagrywam, też mam tremę. Nie wiem, jak to wyjdzie, nie wiem, czy to. Mama, jak mama dowiedziała się po pierwszym występach, że zacząłem występować, to powiedziała, no nie dziwię się, jak będziesz ubierał się. Kiedyś myślałem, żeby być Chippendale'em, ale stwierdziłem, że za chudy jestem i to był chudy, mam trochę mam dużo jem, ale ja też słabo, taki strasznie chudy jestem. Czasami te barki jakieś takie skrzywione, takie dziwne, jak osoby obozu koncentracyjnego czy coś, no trochę za ostro będzie. Też miałem problemy tym, że za szybko mówię, tam tym, że trochę zwolniej czy powoli. Też mam problemy z puentą. Puentą tak sobie kiedyś żartowałem, że mam problem z puentą, a Adolf Hitler chciał być malarzem, a miał problem perspektywą, dlatego to wyrzucili. Ja mam problemy puentą, to pewnie kiedyś mi też wyrzucą stand-upów, nie będę robił, to może wywołam drugą wojnę światową. Trzecią wojnę światową, przepraszam. Druga już wywołana była. Też miałem takie pomysły. Taki mam pomysł, powiedziałem tacie, że Andrzej Duda robi twoje, że można na Facebooku zadać pytanie. Pomyślałem sobie, takie jest pytanie, dlaczego pan prezydent jest taki do dupy? O, to sobie powiem i napiszesz tu, co zabiorą do więzienia i tyle, będę miał święty spokój od ciebie.
Ostatnio dostałem fucha na festiwalu filmowym lubelskim, że będę selekcjonował filmy. To czasami to będę miał takie samo uczucie, jak ma pewnie osoba, która dopuszcza osoby do open micu na stand-upy. Teraz ja poczuję się jak ten wybierający. Też tam myślę bardziej taką, myślę, że mówią, ty nie myśl tak o takich urozmaiceniach, bo myślałem o tych urozmaiceniach na stand-upie, że jakiegoś pirotechnika bym zatrudnił, zespół jakiś tam występowałbym, jakiś zespół black metalowy, DJ czy coś, żeby było jakoś inaczej. A oni mówią, nie, zajmuj się tekstem, a nie kombinuj, że jestem, taki jestem czasami, że mam głupie pomysły, przychodzą mi do głowy. Miałem taki pomysł, żeby występować na polskiej stacji arktycznej. To był prawdopodobnie pierwszy stand-uper, który występuje na kole podbiegunowym. No stwierdziłem, no Metallica działa koncert, to dlatego też może być. Też rozmawiałem z bratem, że może założyć fundację dla osób wadą wymowy dla komików, żeby wspomagać ich, albo takie stowarzyszenie, taką firmę, która by zajmowała się stand-upem na komunię, na święta, na pogrzeby, na inne dla ludzi. Nie wiem, czy to... On mówi, weź tam uspokój się. Za dużo, zatem powiedział, że on zawsze mnie wbija, a ten mówi, że za dużo pomysłów masz i tyle, że trzeba być realnym. Ostatnio też byliśmy kiedyś na karaoke w klubie. Oni to bardziej znają niż mnie. Pyta mnie dziewczyna, czy tak angażuje się politycznie jak on. Ja powiedziałem, prostytucja mnie raczej nie interesuje. No to byłoby na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, zdrowia życzę.